Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym gniocie, w kolejnym vlogu i w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj piąteczek, piątunio, weekendzik się zaczął. E, o, trochę nam tu zaszumiało. A gdzie się znajdujemy? <laughs> Witajcie. Znajdujemy się w miejscowości Leixlip. Miejscowość Leixlip jest oddalona od Dublina dwadzieścia kilometrów. Jest to mała miejscowość, jest to Leixlip Village po prostu. Tutaj pracuję, tutaj dojeżdżam, Rival House, dom dla uchodźców. A najważniejszym tematem dzisiejszego odcinka, <laughs> o, poszukam wam, o, co tu mam. Aha, dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, że tutaj niedaleko wam pokażę, znajdujemy się w Leixlip jest Intel. Jest to największa korporacja amerykańska, producent chipów, znanej w Polsce. Ważna jest informacja, że Intel teraz robi to wszystko w innym kierunku, planuje zwalniać ludzi i ogłosił teraz ostatnio, że dwieście osób z tej fabryki zwalnia. W fabryce pracuje nie wiem ile dokładnie, no ale to jest, stanowi tylko jeden procent jak na razie, jak na razie we wrześniu jeden procent ludzi zwolnionych. Intel zobowiązał się do globalnych cięć zatrudnienia. Może to świadczyć o tym, że dynamika rynku pracy jest dość dynamiczna. Jeśli chodzi o obecny kryzys gospodarczy, nieruchomości w Irlandii bardzo rosną. Może to sprawić, że gospodarstw domowym zostanie po prostu mniej pieniędzy do wydania i spowodować to stagnację gospodarczą. Irlandia zmaga się też z wysokimi kosztami życia, co może też doprowadzić do złej sytuacji gospodarczej domostw. Wysoki koszt życia, uzależnienie w sektorze technologicznym, choć gospodarka w dużej mierze opiera się na inwestycjach zagranicznych, zwłaszcza wiadomo, że tu korporacje amerykańskie działają, zwłaszcza też farmaceutyka i I T, co sprawia też, że wrażliwa jest na globalne wahania, globalny kryzys. Irlandia jest bardzo wrażliwa na globalny kryzys.
Moi drodzy, Irlandia naprawdę boryka się z wyzwaniami związanymi ze starzejącym społeczeństwem. Ale to cała Europa się boryka też z wyzwaniami ze starzejącym się. Dzietność jest niska w całej Europie. Włochy jeszcze mają przecinek zero siedem, cierpią jeszcze bardziej od Irlandii. <laughs> Może lekarze na pontonach, którzy tutaj przyszli i inni, emigracja w dwa tysiące dwudziestym uchodźców z Afryki jest dosyć długa, bo ja pracuję na I P A S International Protect Service i widzę, że naprawdę jest tu dużo, duża emigracja uchodźców. Nieważne w jakich są oni tutaj. E, no, plan Unii Europejskiej zakładał, że w dwa tysiące szesnastym roku, że oni będą pracować na nasze emerytury. Zobaczcie tutaj Lexi. Tu niedaleko naprawdę Intela się znajdujemy. Gospodarka jest mocno uzależniona od eksportu, co czyni ją podatną na zmiany w globalnej koniunkturze, to wam wspominałem. Tak, jeśli chodzi o wyzwania gospodarki irlandzkiej, naprawdę są duże. No, pozytywnym czynnikiem jest tylko, o, pedał mi tu po prostu ostatnio docisnąłem go i nasmarowałem, dzisiaj go przykręciłem, ostatnio nie ruszał się. Przeczytałem w internecie, co to może być po prostu, no, ale u-, nasmarowałem i przykręciłem dobrze. Myślę, że będzie teraz dobrze. Nie będzie mi przeszkadzał, bo teraz walę przebieg, mój drogi widzu, w tym roweryku. Mały roweryk, do pracy dojeżdżam trzydzieści kilometrów, trzeba korzystać, mamy piękną pogodę. Pogoda naprawdę dopisuje tu w Irlandii. Będzie tylko, dzisiaj był trzeci dzień ładny, mamy trzeci, to czy jeszcze dwa dni zostały i w następnym tygodniu od poniedziałku zakończy się. Tam właśnie znajduje się Intel. Tak z boku to nie widzimy po prostu tego dokładnie. E, chciałbym jeszcze Wam wspomnieć o słabych stronach gospodarki Stanów Zjednoczonych. Jak Irlandia właśnie jest uzależniona od gospodarki Stanów Zjednoczonych. Ja tutaj się spakowałem, jedzonko do pracy wziąłem. <laughs> Słabe strony gospodarki Stanów Zjednoczonych. No trochę dzisiaj może takich mniej pozytywnych rzeczach gospodarczych wam powiem. Irlandii, co wspomniałem. Pozytywne, że Irlandia naprawdę ma niskie zadłużenie, a Stany idą w odwrotnym kierunku. Bardzo, bardzo, bardzo wysoki dług Stanów Zjednoczonych. trzydzieści siedem bilionów dolarów. Elastyczność fiskalna rządu. <laughs> W praktyce U S A nie ogłoszą bankructwa.
No, nie, no jakby taki duży kraj by mógł. No, oni sobie poradzą, po prostu wyjdą to. Może dzięki trzeciej wojnie światowej, niestety. Może i naszym kosztem flanki wschodniej. Dzisiaj mieliśmy spotkanie Putin-Trump na Alasce. Jest mi się ciężko wypowiedzieć na ten temat, bo Trump jest zbyt pozytywny, a Rosja nie jest zadowolona. Każda strona wyszła tutaj ze swoimi żądaniami. My tutaj w parku niedaleko, Lexlip.
Cześć.
Każda wyszła strona ze swoimi żądaniami i to może sprawić, że sytuacja jest napięta, choć Ameryka chce ogłosić sukcesy.
Cześć.
Mi to się nie wydaje. Ameryka ma swoje problemy, no po prostu każde państwo ma swoje problemy.
Ty głupi jest.
Nierówność dochodowa wciąż rośnie w Stanach Zjednoczonych. Klasa po prostu jest przeciwność.
Co ty gadasz?
Koszty opieki zdrowotnej, jeśli chodzi o Amerykę, są bardzo wysokie. No co może zrobić po prostu? Medycyna zawsze była droga w Stanach. Ten, kto tam żyje, to po prostu wie, jak tam jest. Jeśli chodzi o dług, który wspomnę, Stanów Zjednoczonych, wiecie, że jest duży, ale raczej Stany starają się go refinansować. Refinansują swój dług. Emitują nowe obligacje i obligacje. Więc na pewno to jest bardzo duże, duże wyzwanie dla Stanów Zjednoczonych. W przyszłości to może sprawić, że będzie im coraz trudniej. Na razie nie ma takich sygnałów, że gospodarka Stanów Zjednoczonych mogłaby upaść, a czy irlandzka. To jest